Hej kochani, witam się z Wami w nowym odcinku, w nowym vlogu. To jest, słuchajcie, taki odcinek, który mm, zaczynam, no, jak to powiedzieć, nie jest to łatwe. Dlaczego? Dlatego, że to jest ten dzień. Yy, to jest ten dzień, w którym za dosłownie półtorej godziny zaczynam egzamin. Yy, egzamin na certyfikat. Więc jeśli go zdam, to yy, jak to się tam wszystko potoczy, uprawomocni, wiecie jak to tam działa wszystko, to będę certyfikowanym psychoterapeutą. A jak nie zdam, no to będę nadal pracować tak, jak pracuję bez certyfikatu i za około trzy miesiące będę mogła zdawać egzamin ponownie. Jest to trudny egzamin, bardzo trudny egzamin, dlatego że na tym egzaminie yy, nie ma tak, że to jest, wiecie, wiedza książkowa, którą można się nauczyć i wiadomo, z czego człowiek będzie pytany. Jest to raczej taki egzamin w formie rozmowy o konkretnym opisie przypadku, który ja stworzyłam. I ten konkretny opis jest, ja mam akurat komisję zagraniczną, więc ten konkretny opis tłumaczony jest na język angielski. I komisja, która zapoznała się z tym moim opisem wcześniej, to nie jest praca, żeby nie mylić tego z pracą dyplomową jakąś tam, tylko jest to opis przypadku, czyli mojej pracy z konkretnym klientem. I powiem Wam, że to jest w tym chyba najtrudniejsze, że to może być zarówno bardzo fajna rozmowa, yy, taka, gdzie ja, wiecie, będę potrafiła w jakiś sposób wytłumaczyć, jak pracuję, ale może być też tak, że wiecie, coś gdzieś mnie tam przyblokuje, przychodzi stres, no nie wiem, jak to będzie, zobaczymy. W każdym razie tak, ten odcinek się nie ukaże na pewno, <laughs> jak nie zdam tego egzaminu, bo ja się z Wami nie dzieliłam tym, że go mam, ponieważ, yy, ponieważ nie chcę, nie chcę, bo to nie jest dla mnie, znaczy jakby wiecie, ja zdaję sobie sprawę z tego tak w totalnej takiej pokorze, że ja nie jestem, yy, że to nie jest tak, że jak ja pracuję to dwa lata, to ja już jestem kimś wielkim. Nie. Myślę, że wiele lat jeszcze minie, zanim ja będę naprawdę takim, nie wiem, myślę, że więcej wiedzącym terapeutą, bo chyba nigdy idealnym, bo no to jest taki nurt. W tym nurcie to jest taki nurt, gdzie praca z klientem to spotkanie. To jest spotkanie, yy, które nie wiadomo jakie będzie i jak każde spotkanie. I wiecie, i to, Myślę, że w, w tym trzeba mieć bardzo dużo pokory, że, że właściwie nigdy nie wiemy, jakie to spotkanie będzie, nigdy nie wiemy, jaka to będzie osoba, ale przecież też nie wiemy, jakie nasze będą reakcje yy, w tym kontakcie i tak dalej. To jest po prostu gestalt. Mm, więc kochani, yy, jak się to nie uk-, jak się, yy, jak ja nie zdam, to ten film się nie ukaże, yy, bo nie będę chciała się tym dzielić na razie, yy, dlatego że no, chcę się dzielić sukcesem, a kiedy się nie uda, no to, no to będę zdawać za trzy miesiące. Może Wam tam gdzieś, jak będę gotowa, wspomnę, nie zdałam i egzamin mam wtedy i wtedy na przykład, ale na ten <laughs> moment nie, nie jestem gotowa, dlatego się tym nie dzieliłam wcześniej, że mam ten egzamin. Tam niektórzy z Was zauważali, że trochę jestem taka czasem smutna, a to raczej było tak, że ja o tym po prostu myślałam. Dobra, więc słuchajcie, umyłam głowę, no bo zaraz ją muszę jeszcze wysuszyć, wypadałoby wyglądać jakoś, wiecie, ładnie. Na razie jestem w jakiejś domowej bluzce, ale oczywiście się przebiorę. Nie wiem, jeszcze w jakąś sukienkę czy coś, zobaczę. Mam to online na Zoomie, ponieważ to są osoby z zagranicy, tak jak mówię, więc one mają dużo egzaminów co kilka dni, co, co tydzień, nie mogłyby tak przyjeżdżać. Komisje są różne, to nie są zawsze te same osoby. No i co? No i o, ósma jeden. No i kochani, no i co? No i się pozbieram. Nie mogę nic konkretnego bardzo jeść, ale zjem sobie, już wymyśliłam, że koktajl, koktajl mój ulubiony jest, zresztą który widzieliście w poprzednim filmie, jak go robiłam, koktajl mój jest autentycznie zawsze dobrym wyborem, bo dodaję sobie odżywkę białkową yy, i wiecie, jakieś tam siemię i tak dalej, więc on jest taki pełnowartościowy i on zawsze wchodzi. Nawet jak się bardzo nie ma ochoty na jedzenie, to zawsze on bardziej wchodzi. No więc co, kochani? Ja idę się zbierać w takim sensie, że zrobię sobie, że chyba najpierw sobie wysuszę włosy, potem sobie zrobię to śniadanie, zjem tak około dziewiątej i od tej dziewiątej no to będę już oczekiwać na o dziewiątej trzydzieści mam egzamin. Także no nie powiem Wam, trzymajcie za mnie kciuki, no bo wy te, o tym nie wiecie, nie? Ale teraz w filmie trzymajcie, bo jeśli ten film się ukaże, <laughs> to znaczy, że zdałam. Będziecie to na pewno widzieć po tytule. Więc jeżeli zdałam, to super. I w ogóle jeżeli ten film się ukazał, no to, no to tutaj teraz yy, wiecie już pewnie, że za chwilę przyjdę i się będę cieszyć jak kupię. <laughs> Jak wariatka. No, a jak nie zdałam, to ten film się nie ukaże. Więc proste. No, więc słuchajcie, widzimy się za chwilę dla Was, jak już będzie po wszystkim. <laughs> Także no, tyle. Lecę.
Kochani, jestem, jestem, zdałam!
Jupi! Po prostu zdałam, rozumiecie to? Zdałam, jestem yy, psychoterapeutką z certyfikatem europejskim psychoterapii Gestalt. I jestem tak szczęśliwa, ja się tak <laughs> bardzo cieszę z tego, że naprawdę jejku, po prostu zdałam i słuchajcie, nie mogłam się oderwać potem od telefonu, bo cały czas, wiecie, jak ktoś dzwoni, gratuluje i to jest takie miłe w ogóle, bardzo, bardzo. I, i wiecie, i jakieś tam wiadomości, i na naszej grupie takiej szkolnej, ze szkoły, wiecie, z dziewczynami, tam też, wiecie, pełno gratulacji, no w ogóle, no super, po prostu super. Chodź, pieseczku, tutaj, chodź, jestem tu ja, powiedz, taki obcięty, piękny, mua. Tak, wczoraj byliśmy u fryzjera. No, także kochani moi, tak, tak, możecie mi już gratulować, zdałam, mam ten certyfikat, znaczy mam, no będę go miała, bo to wiadomo, że tam musi potrwać trochę, ale tak, ale już, już jestem po i się naprawdę tak cieszę, tak ogromnie się cieszę, że to już jest taki etap, bardzo duży etap za mną. No bo to, wiecie, dużo się działo. Żeby do tego momentu dojść, naprawdę musiało się dużo wydarzyć. Yy, rzeczy takich dla mnie naprawdę trudnych, bardzo dużych wyzwań, różnych moich wyrzeczeń i w ogóle. A miś, nie przeszkadzaj mi, bo on mi cały czas tutaj główką yy, dotyka, <laughs> dotyka mi tej ręki, co ja trzymam kamerę, nie mogę z tym psem. <laughs> Przestań. No, także powiem Wam, że jestem tak szczęśliwa, że po prostu teraz y, odkładam już telefon, znaczy już odłożyłam, właściwie już zaniosłam go tam do y, kuchni, mi się ładuje, bo już się rozładowuje. Odku- odłożyłam, y, stwierdziłam, że przychodzę teraz do Was, z Wami się podzielić tą radością i potem już y, jestem teraz w sukience, w ogóle wiecie, tak odświętnie ubrana, ale zamierzam się przebrać na takiego już luzaka, wiecie, żeby sobie, żeby się czuć dobrze. E, Pójdę zaraz sprawdzić, jaka jest pogoda i słuchajcie, i wybywam, idę gdzieś na jakiś spacer. Yy, Tam jeszcze potrzebujemy też pojechać do jakiegoś tam sklepu, ale to w sumie będzie przyjemne. Więc powiem Wam tak, chłopaki dzisiaj szykują jakąś kolacyjkę, taką, wiecie, pizzę będą robić, yy, więc będzie bardzo przyjemnie. Także no, kurczę, słuchajcie, wow, naprawdę. I teraz dopiero powiem Wam, że jestem głodna, bo rano to tak wypiłam ten koktajl, owszem, ale no tak a, wypiłam, nie? To, to jest właśnie coś, co mi zawsze wejdzie, ale po prostu no, no nie, nie, jakoś teraz dopiero czuję, jak puściło wszystko i się zac- zaczynam robić taka głodna, taka ach, no, aż muszę zjeść coś zaraz. Także tak, także kochani moi, jestem, teraz już będę się cieszyć, teraz już jestem szczęśliwa, bo to było naprawdę coś, co mnie mocno trzymało, to było coś, co sprawiało, że no naprawdę Miałam dużo, po prostu miałam dużo na głowie, bardzo dużo. A teraz dzięki temu już, że to mam za sobą, sporo mi odpadnie. Szkoła odpadła, nie mam już tego na głowie, że to muszę jeszcze zdać i tak dalej. Nic nie muszę już więcej pisać, więc to jest po prostu, no kochani, to jest coś cudownego. Także naprawdę się cieszę ogromnie, ogromnie, ogromnie. No, także, yy, także idę teraz coś zjeść i tak jak mówię, wynoszę się z tego domu, bo muszę po prostu, muszę odpocząć. Tak, tak naprawdę na, na sto procent. I coś sobie zrobić fajnego. No, także lecę, kochani, lecę.
Proszę bardzo, siedzi mój piesiu na balkoniku w słoneczku. Taka sytuacja. A miś? Hej! Co tam? <laughs> Jest piękne słońce. I teraz widzę się z Wami z tej strony. To jest w ogóle fantastyczne w tej kamerze, że ja sobie mogę tak, wiecie, zmieniać w dowolnym momencie. I mogę być właśnie raz z tej strony, raz z tej, w sensie, wiecie, możecie widzieć albo moją twarz, albo właśnie coś na przykład nagle, jeśli potrzebuję coś pokazać, to nie muszę wyłączać tak jak w telefonie i przekręcać tej kamery. Nie, może w telefonie też się tak dało na bieżąco, nie wiem tego, ale nie, tu, tam nie umiałam, a tutaj umiem. No, mam taki, wiecie, przycisk i jest super. No, muszę Wam powiedzieć, że no tak, jest już kolejny dzień, bo to wczoraj to ja już nic nie nagrałam, bo ja byłam już po prostu tak podekscytowana tym wszystkim, że już poza tym, co Wam <laughs> powiedziałam, to już nie mogłam się do Was odezwać, bo wiecie, tak, spędziłam sobie ten dzień właśnie z, z, z moją rodziną. Byliśmy na spacerze, byliśmy też na takich małych zakupkach, zaraz Wam pokażę, ponieważ moi rodzice mają e, święto swoje, rocznicę ślubu. E, I dzisiaj właśnie do nich jedziemy, to pokażę Wam, co kupiłam i czekamy w ogóle też zaraz na przywiezienie jeszcze torta, więc też e, nie wiem, czy będzie się dało pokazać, rozpakować, ale jak nie, to najwyżej już u nich Wam pokażę. Tak się z panią dogadałam, żeby to był taki fajny torcik, taki właśnie tam owocki, jakaś czekolada, jakiś, e, jakiś taki krem orzechowy. Oczywiście taki, żebym ja mogła jeść, mm, czyli na pewno bez nabiału. No, więc bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze nie jestem gotowa do tego wyjazdu. Na razie sobie postanowiłam przyjść na balkon, wypić kawę. Właśnie tak a propos kawy, to muszę sobie ją wreszcie wziąć, bo zaraz, się, zaraz jakieś pszczółki wypiją. Ja się zawsze boję w takich miejscach, że, że wiecie, że to, że to zaraz się tu jakieś owadziki zlecą. To jest taka moja schiza niestety, że się boję takich rzeczy.
No i co? I wypiję kawkę. Fajnie, bo mam tutaj teraz cień. Tak jak widzicie, o i tu jest fajnie teraz. Wypiję kawkę i co? I pójdę się zbierać, pójdę pomyśleć, co tam ubrać. Jedziemy, wiecie, tam nie ma jakiejś imprezy przez to, że moja mama, że, że rzeczy, no babcia jest w takim stanie, jak już Wam opowiadałam, że leży w domu tylko cały czas, więc jakby mama, no cały czas się nią musi zajmować, więc jakby sytuacja nie jest taka łatwa. Kiedyś tam było mówione, że może, wiecie, będzie jakaś taka impreza w stylu, że jakiś obiad gdzieś w restauracji, czy tam w jakimś miejscu dla więcej, większej może liczby ludzi, ale jednak z racji tej sytuacji po prostu, no rodzice nawet nie myślą pewnie o tym w ogóle. Więc tak zaprosili nas po prostu do siebie na obiad, posiedzimy, zjemy torcika i będzie fajnie. Więc, więc tak, i kupiliśmy im właśnie wczoraj prezencik, więc, a wiem, że mogę o tym tutaj mówić, bo jak ten film się ukaże, to pewnie będzie dopiero jutro, w niedzielę, więc będziecie mieli takiego vloga z, z, z całego jakby tego czasu weekendowego mojego. No i ten, i to już jakby mogę pokazać bez problemu, bo, no bo nie będą widzieli wcześniej, więc spoko. No, także taka sytuacja, słuchajcie. Wczoraj, tak jak mówię, byłam na spacerze, cieszyłam się bardzo tym dniem, potem byliśmy też w tym sklepie kupić ten prezent i tak w zasadzie to, no to tak zleciał mi ten dzień, trochę sobie pograłam, a właśnie, bo wy jeszcze nie wiecie tego, ale to po... trochę sobie pograłam, to może zostańmy tutaj przy tym, że sobie pograłam. Teraz możecie zastopować na tym, co powiedziałam, że sobie pograłam i tu trzy kropki. I wy, wy możecie to zastopować i możecie napisać w komentarzu, co obstawiacie, że w jaki sposób sobie pograłam. <laughs> Ciekawe, jestem ciekawa, czy będziecie wiedzieć. No, na razie pozostawiam to moją słodką tajemnicą. Pograłam sobie i było mi bardzo dobrze, byłam szczęśliwa. No, także tak. Tak wczoraj spędziłam sobie dzień. Zrobiłam fajną kolację, zrobiłam, znaczy fajną, bez jakichś e, fajerwerków, ale były to, była to kolacja pod tytułem bruschetta.
Bruschetta. Bruschetta.
Bruschetta zrobiona z, słuchajcie, z Thermomixa, ale świetny przepis. Bardzo uważam, że warty do zrobienia. Taka, wiecie, taka cała, cała ta taka wkładka, którą daje się na, na bułki czy na chleb, w zależności od tego, na, co, na czym robicie.
Ale pokażę Wam to kiedyś, bo naprawdę bardzo dobre. Yy, I tam się daje, wiecie, ser mozzarella, jakieś tam oliwki, coś tam, pomidorki, to się wszystko miksuje i na, nakłada się na, na chlebek i potem się to piecze w piekarniku. Przepyszne, bardzo nam smakowało. Także taka kolacja wczoraj, po prostu zwyczajna. Miała być pizza, ale nam się jakoś, nikomu się nie chciało, w sensie nie mieliśmy ochoty. No, dobrze, no słuchajcie, to co? Mówię teraz do tego mikrofonu, ciekawe w ogóle jak to słychać. Sobie później zobaczę w montażu. Czekajcie, ściągnę to i zobaczmy, jak mówię. Tu miałam przypięty, a teraz mogę mieć tutaj bliżej i mogę być, mogę Wam tak szeptać do łóżka. <laughs> No, więc tak, no taki mikrofonik jest fajny, bo on bardzo dobrze działa, bardzo dobrze zbiera, fajnie w jakichś takich sytuacjach, wiecie, jak się gdzieś idzie na zewnątrz, jest gdzieś jakiś hałas czy coś, to można do niego mówić i naprawdę dużo fajniej. Ma też puszka, czyli można puszek nałożyć i wtedy przeciw wiatrowi ochrania, więc nie będzie tego takiego, wiecie, wiatru słychać. No, przymrużam trochę oczy, bo jest tak jasno dosyć. Mam nadzieję w ogóle, że Wy mnie widzicie jakoś sensownie. No, więc tak, słuchajcie, idę się zbierać, idę myśleć, co tutaj ubrać. W jakąś sukienkę pewnie się ubiorę. Czy nie wiem w jaką, ale pomyślę. No, więc ubiorę się i... No i zobaczymy, co dalej. Lecimy z tym dniem. Więc widzimy się później.
No i kochani, mówiłam Wam, że Wam pokażę obraz, jaki kupiliśmy rodzicom, więc tak wygląda ten obraz. Sobie zobaczcie. A osoby, które nie widzą, mogą sobie teraz zrobić screena. I proszę bardzo, zgodnie z moją rolką, yy, udostępnij Be My Eyes i już będziecie wszystko wiedzieć, co na tym obrazie jest. Korzystajcie z technologii.
Przyszłam, słuchajcie, do gabinetu, mimo że jest sobota, przyszłam podlać tego kwiatka. W ogóle go w tym roku panią poprosiłam taką ogrodniczkę, żeby mi go przesadziła, bo on był w takiej, znaczy tą zewnętrzną donicę, no to miał taką, to to jest ta sama, ale ta w środku tutaj ona była taka mniejsza i pani mi przesadziła do większej. I przyszłam go podlać, bo mi się wydaje, że troszeczkę ma już suchą tą ziemię, a że ja, jak wiecie, wyjeżdżam, to, no to po prostu nie będę tu przychodzić, więc muszę go podlać, ale jest tak piękny, tak okazały. Wszyscy, wszyscy są bardzo y, zachwyceni tym kwiatem, naprawdę, jest przepiękny. No, także przyszłam go podlać. A tak poza tym, czekajcie, odwrócę Was. A tak poza tym wam pokażę, jak się ubrałam. Tak pomyślałam, że jak już przyszłam, to Wam tutaj pokażę w gabinecie. O, na tyle, proszę bardzo, koła emocji i kwiatka. Yy, wiecie co? Ubra- zrobiłam tak, przede wszystkim koka. O, nie wiem jak to widzicie, ale zrobiłam sobie takiego koka yy, z czarną taką gumką nałożoną. Yy, mam tutaj naszyjnik taki z, z Lilu sobie kupiłam. Yy, no i proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo.
Czy on to dobrze nagrywa? Mam nadzieję, że tak. I sukieneczka, ta moja ulubiona, uwielbiam ją. Buty, te takie beżowe, beżowo-czarne właściwie, więc jakby wszystko się tutaj kolorystycznie chyba mi fajnie zgrywa. No i mam jeszcze bransoletkę do tego właśnie z Lilu, taką. Yy, bransoletka jest bardzo ładna, bo ładny jest w ogóle ten komplet, ale słuchajcie, zapięcie ma takie, że nie ma szans, żebyście to sami zapięli. Po prostu no nie ma takiej opcji. Usiądę sobie w fotelu, jak już przyszłam na chwilę. Nie ma takiej, pogadam do Was, poczekajcie. Nie ma takiej opcji, żebyście, żebyście sami to zapięli. Po prostu kurczę, znaczy ja nie dam rady, bo myślę, że widząca osoba byłaby w stanie to zrobić, no ale ja nie dam rady. Także ten, także to jest bardzo głupie, że muszę kogoś zawsze prosić, żeby mi po prostu zapiął tą bransoletkę. Słuchajcie, jak wiecie, wyjeżdżam, e, także podleję dzisiaj kwiatki, e, bo wyjeżdżam, więc no, żeby, wiecie, nie umarły. Natomiast yy, wyjeżdżam w poniedziałek. Vloga zobaczycie jutro, więc jutro jeszcze zobaczycie pewnie jakieś tam fragmenty z tego, jak się pakuję, myślę, co tam pozabierać. No i co? No i y, oczywiście będą się filmy jakoś tam ukazywały na pewno przez ten czas. Jakieś, jak nie całe filmy takie długie, to jakieś krótkie formy, jakieś rolki czy coś takiego, także tam śledźcie. No i co? No i no, cieszę się niezmiernie, no. Także teraz jestem już gotowa na wyjazd. Torta Wam jeszcze pokażę, tylko jak już będziemy u rodziców, bo tam jak już go odpakujemy całkowicie, wiecie, bo, no bo tak to teraz on jest w pudełku. No, także słuchajcie, no ja podlewam kwiatki i jedziemy. Jeszcze się, słuchajcie, raz odezwę do Was, bo <laughs> sobie coś przypomniałam. Przecież jak przyszłam, to miałam Wam od razu to powiedzieć, tylko się jakoś zajęłam tym kwiatkiem. Słuchajcie, wychodzę z klatki, po prostu nie wiem, ale ludzie to czasami nie myślą, serio. Wychodzę z klatki i słuchajcie, dosłownie zaraz za drzwiami. Wpadam na coś, myślę, co to jest, Boże, wiecie, ułamki sekund, wpadam na coś. Oczywiście, co się okazuje, jest to pan, który sobie kuca i coś tam robi, naprawia, nie wiem, co on tam robił. No ludzie święte, pod samymi drzwiami, gdzie ktoś może wyjść. No i to jest oczywiście, że jak wyjdzie ktoś widzący, to na pewno da sobie radę, ale jak wychodzę ja, niewidoma, to co się staje, jak myślicie? Wpadam na gościa, prawie że się przewracam. Już nie mówiąc o tym, że no na szczęście nie jestem jakaś duża, bo bym go mogła, <laughs> nie wiem co zrobić, poturbować. Wpadam na pana i po prostu z przerażeniem sobie myślę, Boże, co tu się dzieje, nie? No, więc taka sytuacja, słuchajcie, więc jak, no przeprosił mnie oczywiście bardzo, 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 ale ludzie, serio, pod drzwiami proponuję myśleć. Naprawdę.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Kochani, mamy niedzielę. E, przyszłam do Was, chwilkę do Was pogadam, ale właśnie zobaczyłam sobie, że mam już e, dosyć dużo, sporo materiału od, nagrywając od piątku. <clears throat> Myślałam, że dzisiaj jeszcze Wam pokażę, jak się pakuje i w ogóle, ale szczerze mówiąc to stwierdziłam, że pakowanie y, chyba będę robić albo jutro, albo dziś, ale dopiero jak wrócę, bo teraz jeszcze wybieramy się najpierw do kościoła, a potem na obiad do rodziców z kolei mojego męża, więc, no więc jakby stwierdziłam, że teraz nie będę tego robić. Po pierwsze właśnie dlatego, że stwierdziłam, że za dużo już jest tego materiału, więc pakowanie po prostu wrzucę już do kolejnego vloga. Natomiast, um, natomiast y, teraz jeszcze do Was pogadam tak chwilkę, powiem Wam, że właśnie wczoraj było bardzo, bardzo sympatycznie <clears throat> u moich rodziców. Spędziliśmy sobie miło czas razem, pogadaliśmy. No i <clears throat> torcik był przepyszny, naprawdę było superowo. I co jeszcze? I wróciliśmy do domu. No i właściwie to powiem Wam, że już się nic takiego jakiegoś wielkiego nie działo potem wieczorkiem, bo wróciliśmy wieczorem. Mm, natomiast yy, przed samym zaśnięciem, słuchajcie, tak w sumie jeszcze zanim poszłam spać, no tak położyłam się i w pokoju było jeszcze zapalone światło. Mm, I słuchajcie, i nagle słyszę takie strasznie grube brzęczenie jakiegoś owada. I po prostu cała spanikowana, wołam mojego męża. E, On przychodzi i mówi, że, że to szerszeń. No i słuchajcie, ten szerszeń latał po prostu przy tej moskitierze naszej. I tak sobie pomyślałam, Boże, gdyby nie ta moskitiera, no to wpadłby do pokoju. I powiem Wam, że no jest to bardzo, bardzo... Znaczy we mnie to wywołuje taki lęk, że ja usypiając wczoraj, naprawdę miałam takie, wiecie, yy, miałam wrażenie, że ja cały czas go słyszę, a prawda jest taka, że jak zgasiliśmy światło, to on najprawdopodobniej odleciał, no bo już nie było tu dla niego nic, jakby nic go nie przyciągało, no i też nie mógł wlecieć, bo miał moskitierę, także muszę Wam powiedzieć, że naprawdę było to dla mnie, ojejku, no coś strasznego. Ja się po prostu okropnie boję tych owadów w ogóle, ale już naprawdę szerszeni to się boję absolutnie, no mega.
Także taka wczoraj przygoda była szerszeniowa. <laughs> Natomiast na szczęście, tak jak mówię, no moskitiera jest i chwała Bogu, bo po prostu dzięki tej moskitierze yy, nic nie wpada. No więc jestem szczęśliwa. Trzeba jednak pilnować, żeby ją zamykać, no bo jak tak ktoś otworzy, no to, <clears throat> no to wiadomo, że może się coś wydarzyć. No, zjadłam już śniadanko, umyłam włosy. Yy, jest tak ciepło, że prawdopodobnie nie będę ich suszyć, yy, tylko je tak po prostu zostawię, yy, bo chociaż wieje wiatr, nie wiem, muszę zobaczyć, bo, yy, bo fajnie się tak, yy, fajnie się tak chodzi z takimi włosami, bo po prostu one chłodzą i jest lżej. A ty siedzisz w słoneczku i ziajesz, a po co tak? Po co tak? Hmm? No. No, także słuchajcie, tyle y, chyba na dziś. Ym, tak jak mówię, jadę teraz na, za, za, najpierw do kościoła, potem na obiad do y, moich teściów. A potem jak wrócę, to pewnie y, albo zacznę się pakować dziś, albo jutro i wtedy zacznę nagrywanie Wam kolejnego. Y, myślę, że to będzie taki weekly vlog, czyli taki vlog z całego tygodnia. Tak myślę, aczkolwiek wiecie, zobaczymy jak to wyjdzie w praniu, bo jak tam wyjdzie coś takiego, że będzie więcej tego materiału, czy coś, to podzielę to jakoś. No ale w każdym razie, słuchajcie, wyjeżdżam, wyjeżdżam, wyjeżdżam. Wyjeżdżam do Krynicy, do Krynicy Zdrój. Także będzie fajnie. No, dobra, słuchajcie, to ja się z Wami już żegnam. Yy, mam nadzieję, że dobrze Wam się oglądało, fajnie Wam się spędziło ze mną czas. Jeśli chcecie napisać mi jakiś komentarz w ramach wsparcia mnie yy, i tego, żeby kanał mój się mógł rozwijać, to zapraszam Was do komentarza. Napiszcie w komentarzu albo coś swojego, albo w ramach wsparcia napiszcie yy, mi, napiszcie mi miłego wyjazdu i wypoczynku. No i co? I zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Oczywiście pamiętajcie o dzwoneczku, żeby mieć powiadomienia o wszystkich moich filmach. A także yy, zapraszam Was do tego, abyście polubili mój film, no i napisali coś w komentarzu. Będzie mi bardzo miło, yy, bo będzie mnie to motywowało do dalszej, dalszego jakby nagrywania, ale też będzie to rozwijało mój kanał. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!